Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w studiu telewizyjnym Gazety Olsztyńskiej na ulicy Trackiej 5. Dzisiaj naszym wyjątkowym gościem jest pan minister Janusz Cieszyński, minister cyfryzacji.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie ministrze. I chcieliśmy porozmawiać. Pan minister jest kandydatem jedynką z list wyborczych Prawa i Sprawiedliwości na Warmii i Mazurach. Chcieliśmy porozmawiać z panem ministrem. Może zacznijmy od tego, że pan minister przywozi komputery do naszego województwa, chyba dla uczniów, tak? Czwartej klasy.
Komputery trafią do wszystkich czwartoklasistów w Polsce. To jest program ogólnopolski, nazywa się Laptop dla ucznia i to jest realizacja naszej obietnicy, że młodzi Polacy będą się uczyli w szkole, która odpowiada na wyzwania przyszłości. I dlatego program Laptop dla ucznia, za tym idzie też Laptop dla nauczyciela, czyli program, dzięki któremu każdy nauczyciel raz na 5 lat otrzyma bon na nowy komputer. I to są programy, które się łączą z tym, co już wcześniej zostało wprowadzone w polskich szkołach, czyli na przykład laboratoria przyszłości, takie nowoczesne sprzęty, drukarki 3D i różne inne pomoce naukowe, które pozwalają młodym ludziom uczyć się w takich warunkach, o jakich w polskiej szkole nikt nigdy wcześniej nie słyszał. To jest program, który jest programem równych szans, bo często są dwa pytania takie najpopularniejsze do tego programu. Pierwszy, dlaczego czwarte klasy? I to wynika z tego, że to właśnie w czwartych klasach technologie informatyczne w ogóle wchodzą do programu, to każdy może sobie sprawdzić. Ponadto w czwartych klasach eksperci mówią, że młodzi ludzie są już gotowi na to, żeby z tych komputerów korzystać, a klasy 1-3 powinny się skupić na zdobywaniu podstawowych umiejętności, pisanie, czytanie, takie umiejętności społeczne. A druga kwestia to dlaczego dostają wszyscy? No, chodzi o to, żeby tak samo jak w przypadku podręczników, każdy miał taki sam sprzęt, dlatego że nie powinno być tak, że w sali lekcyjnej ten, kto ma bogatszych rodziców, ma lepszy komputer, a ten, kto ma mniej zamożnych, no to ma jakiś komputer z dotacji.
Czyli wyrównujecie przez to szanse też, tak?
Dokładnie tak i dajemy nadzieję na lepszą przyszłość. Znaczy, jeżeli ktoś dzisiaj w Polsce dobrze zarabia, to 9 na 10 przypadków pracuje z komputerem w ręku. Tak to po prostu wygląda. Informatycy, inżynierowie, tak? Nie ma już desek kreślarskich. Są programy komputerowe, w których się tworzy gigantyczne projekty i wykonuje obliczenia, które kiedyś zajmowały architektom bardzo dużo czasu i były bardzo pracochłonne, tak? Chcemy, żeby młodzi ludzie mieli szansę na pracę w przemysłach przyszłości. Musimy od najmłodszych lat dawać im szansę na to, żeby taką wiedzę zdobywali. Zresztą w Olsztynie funkcjonuje sfinansowana z pieniędzy Ministerstwa Cyfryzacji pracownia aktywnego korzystania z technologii w koszarach Dragonów.
miejsce, gdzie każdego dnia grupy uczniów i nauczycieli uczą się, jak korzystać właśnie z tych nowych technologii w edukacji. Także to nie jest tak, że my mówimy, dobrze, to tu jest komputer, proszę się martwić samemu, tylko mamy też do tego dodatkowo taką prawdziwą ofertę edukacyjną, z której nauczyciele i uczniowie z całego regionu mogą skorzystać.
No na pewno w momencie, kiedy no, powstaną jakieś edukacyjne oprogramowania do tego, to nauczycielom będzie łatwiej i uczniom, prawda? No, mniej czasu będzie pochłaniać ta cała logistyka nauczycielska, zadanie zadań i tak dalej, i tak dalej. Poza tym jakaś pomoc będzie w domu, kiedy będzie można korzystać z tych oprogramowań i lekcji.
To jest zupełnie jasne, że technologia daje nowe możliwości, ale też warto pamiętać, że ja tu wspomniałem o tych laboratoriach przyszłości. Jest znana na całą Polskę olsztyńska firma Zortrax, która właśnie produkuje takie drukarki 3D i wszystko, co z nimi związane. Także no to pokazuje, że takie innowacyjne biznesy, one mogą, naprawdę mogą rozwijać się na Warmii i Mazurach, ale żeby to się wydarzyło, to trzeba temu pomóc. I programy edukacyjne, które wyrównują szanse młodych ludzi, są jednym z takich elementów.
Tak. Też wiemy o tym, że pan minister no, prowadzi takie ministerstwo, no, może nie, najmłodsze, może w cudzysłowie nie bezpośrednio oprócz komputerów, nie pracujące w pieniądzu, w finansach i nie dajecie może 13, 14 emerytur, ale tworzycie tą przyszłość i z tego, co wiadomo, pan premier bardzo ufa panu i jak gdyby pana ministerstwo prowadzi bardzo takie kluczowe programy, jak na przykład światłowód, tak?
Najmłodsze. Realizujemy największy w historii program budowy światłowodów w Polsce. To jest program, który w szczególności będzie miał bardzo duży wpływ właśnie na warmińsko-mazurskie, bo to jest kilkadziesiąt tysięcy kolejnych adresów, które zostaną podłączone do szybkiego internetu. To jest program, który wygeneruje inwestycje prywatnych firm, bo to warto o tym powiedzieć, o wartości około 10 miliardów złotych. I to będzie podłączenie,
Czyli 10 miliardów państwo wkłada w światłowody, prawda?
tak, w światłowody, które w całej Polsce, w światłowody, które, i to trzeba mieć tego pełną świadomość, w przeciwnym wypadku po prostu nie powstaną, dlatego że no, łatwo można to sobie obliczyć.
W całej Polsce?
Przeciętna wartość dofinansowania na jeden punkt adresowy wynosi około 11 tysięcy złotych, czyli tyle trzeba dołożyć, żeby firma w ogóle rozważyła inwestycje w danym terenie. I teraz spójrzmy na to w ten sposób. No, rachunek za taki internet wynosi, no nie wiem, 50-60 złotych, tak?
To oznacza, że jeżeli tutaj mówimy prawie o 12 tysiącach złotych dofinansowania, to to jest dofinansowanie, które spłacałoby się prawie przez 20 lat. No, pan prowadzi firmę, to pan wie, że w takie <laughs> inwestycje nikt swoich pieniędzy nie włoży. I dlatego tworzymy takie rozwiązania. I co więcej, to są programy, które w przeciwieństwie do tych, które były kiedyś, są skoncentrowane na tych miejscach, gdzie tych trudno dostępnych lokalizacji jest najwięcej. Kiedyś było tak, że firmy wybierały sobie te miejsca, gdzie im się opłacało najbardziej ten internet zbudować. Dzisiaj mówimy tak, jeżeli realizujesz inwestycje na terenie danego powiatu, to nie możesz wybierać. Warunkiem jest podjęcie 100% punktów do zbudowania, do zainwestowania w danym rejonie, bo bez tego po prostu nie można się ubiegać o dofinansowanie.
Rozumiem. Panie ministrze, pan startuje z naszego regionu. Powierzono panu to zadanie, żeby reprezentować Prawo i Sprawiedliwość w tym regionie z numeru pierwszego, z jedynki. Jaki program pana partia, pan osobiście ma dla Warmii i Mazur? Aczkolwiek oczywiście parlamentarzyści reprezentują cały kraj, ale pytamy o nasz region. Jak pan widzi w ogóle nasz region od strony osoby, która się zajmuje wysokimi technologiami?
Parlamentarzyści reprezentują cały kraj, ale realnie moim zdaniem wyborcy oczekują od nich tego, że będą, to słowo brzmi fatalnie, ale myślę, że ono jest tutaj najlepsze, załatwiać sprawy dla swojego regionu. Załatwiać sprawy dla swojego regionu. I przykład chociażby,
Lobbować.
czy ja nie wiem, czy lobować, czy załatwiać jest lepsze, to już niech inni ocenią, ale wracając.
W dobrym tego słowa znaczeniu.
Budowa nowego szpitala miejskiego. To jest projekt, który jest bardzo ważny dla mieszkańców w Olsztynie.
W jakim mieście?
W Olsztynie, dlatego że to jest bardzo ważny z punktu widzenia ochrony zdrowia mieszkańców Olsztyna podmiot leczniczy. No i Prawo i Sprawiedliwość przełamało tę niemoc, która była kiedyś i to nie będzie pierwszy taki samorządowy szpital z dotacją z budżetu centralnego. Taki nowy szpital będzie kosztował około 300 milionów złotych. Nasza propozycja dla prezydenta Grzymowicza jest taka. Rząd daje 200 milionów, pan prezydent, miasto daje 100 milionów złotych plus działkę, na której to powstanie, która jest dostępna, już ona jest w gestii miasta, obok tego zabytkowego, bo to jest ponad stuletni budynek szpitala miejskiego. No i to pokazuje, że my mamy pomysł na rozwiązywanie konkretnych spraw, no bo jeżeli jest ponad stuletni szpital, to wiemy, że on nie jest dostosowany do tego, żeby spełniać funkcję nowoczesnej placówki ochrony zdrowia. Ale to jest tylko przykład tego, że dla mnie jakby Zaangażowanie się w tę sprawę nie wymagało tego, żebym się urodził w Olsztynie. Przeanalizowałem dane, które są publicznie dostępne. Wiele osób, które mnie krytykuje, które mówi, że uderza we mnie, mówiąc, że ja nie jestem stąd, no jakoś takiego pomysłu nie miało. A to są rzeczy, które naprawdę wystarczy się po prostu trochę zainteresować, żeby znaleźć problem i my wspólnie z liderami listy Prawa i Sprawiedliwości przedstawiliśmy konkretne rozwiązania. Ale wracając do mojej wizji dla Warmii i Mazur. Ja uważam, że potrzebne są trzy elementy. Pierwszym elementem jest kwestia zadbania o ludzi. I tutaj największą kwestią jest uczelnia, Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, który naprawdę ma możliwości, żeby w wybranych dziedzinach, bo to nikt rozsądny nie będzie mówił, że tu będzie nagle z dnia na dzień druga Jagiellonka czy Uniwersytet Warszawski, ale można zaproponować młodym, utalentowanym naukowcom z samodzielnym tytułem naukowym przeprowadzenie się tutaj, mówiąc kolokwialnie, tak jak w piłce nożnej, przepłacenie ich i taki transfer, i takim transferem doprowadzić do tego, że oni tutaj utworzą swoje katedry, nie będą mieli nad sobą tego szklanego sufitu w postaci starej profesury i pojawią się nowe, atrakcyjne kierunki, które przyciągną młodych ludzi z Olsztyna. Ja nawet nie tak dawno temu rozmawiałem z młodym naukowcem, który zajmuje się analizą danych medycznych. I myślę, że już niedługo będziemy mogli tutaj wspólnie pewną inicjatywę w tym zakresie ogłosić. Także to jest pierwsza rzecz, rozbudowa tego potencjału ludzkiego poprzez uczelnię. Druga rzecz to jest infrastruktura. To jest coś, bez czego nie ma i nie będzie dużego biznesu. Żeby był biznes, musi być droga, musi być elektryczność i to teraz jeszcze zielona energia, musi być kanalizacja, woda, te wszystkie rzeczy. I nie da się szybko podnieść atrakcyjności tego regionu bez dotacji z środków rządowych. To jest obowiązek rządu, żeby inwestować w właśnie taką infrastrukturę. No i ja mam w tym doświadczenie. Udało mi się pozyskać dla niewielkiej podwrocławskiej gminy Miękinia 250 milionów złotych. Na co? Na to, żeby były środki na uzbrojenie pod fabrykę Intela. Fabrykę Intela, która jest, to warto pamiętać, największą w historii Polski zagraniczną inwestycją, amerykańską inwestycją w najnowocześniejszej, najbardziej przyszłościowej branży.
Rozumiem, panie ministrze, że pan uczestniczył w sprowadzeniu Intela, tak?
Ja byłem liderem zespołu negocjacyjnego ze strony polskiego rządu. Teraz Ministerstwo Cyfryzacji przygotowuje program pomocy publicznej w ramach tego.
Ale to wie pan, że jak wyborcy pana wybiorą, to będą oczekiwać podobnych inwestycji, może nie tej skali, ale podobnych tutaj na Warmii i Mazurach.
Na Intela dzisiaj, czy coś podobnego dzisiaj nie ma szans, ale dlaczego?
Ja pamiętam bardzo pouczającą rozmowę z przedstawicielami firmy, kiedy prezentowaliśmy Politechnikę Wrocławską, największy wydział informatyki w Polsce. 5000 studentów. I no, prezentowaliśmy to jako taką perłę w koronie, dowód na to, że eksperci do pracy w tej fabryce na pewno się znajdą. No, usłyszeliśmy, że rzeczywiście to dobrze, ale jeszcze trzeba więcej. To pokazuje, jak duży dystans jest do nadrobienia. I to jest ta trzecia rzecz, żeby mieć wizję i determinację do tego, żeby ją realizować. Ja w Ministerstwie Cyfryzacji
Ale to co, Politechnika na Warmii i Mazurach też?
to jest kwestia do rozważenia, czy to powinna być odrębna uczelnia. Jest też taki trend, żeby były uczelnie interdyscyplinarne. Tak to wygląda.
Żeby na uniwersytecie po prostu stworzyć, tak? Kierunki.
Nie chciałbym teraz wchodzić w takie szczegóły, bo to jest tak, że łatwo coś obiecać, że tak powiem, z rękawa, a potem trudno.
Ale jakie jest pana myślenie? Jak pan uważa?
Ja uważam, że interdyscyplinarne uczelnie, które łączą nauki społeczne, teorię, technologię, technikę, medycynę, to też bardzo przyszłościowa rzecz, to są uczelnie przyszłości. Tak wyglądają uczelnie za granicą, które konkurują o najwyższe miejsca w tej tak zwanej liście szanghajskiej. Tak? I oczywiście to nie jest tak, że to taka uczelnia ma być grochem z kapustą, miejscem, gdzie jest coś ze wszystkiego. Nie, trzeba znaleźć sobie właśnie te specjalizacje, o których mówiłem, ale uważam, że konkurencja w ramach regionu nie zawsze akurat w tym obszarze, tak samo zresztą jak na przykład w ochronie zdrowia, nie zawsze jest dobra dla końcowych wyników. Ale ostatnia rzecz to jest właśnie ta wizja i determinacja. Kiedy wszedłem do Ministerstwa Zdrowia w 2018 roku, odziedziczyłem tak naprawdę rozgrzebany przez poprzedników naszych projekt e-zdrowia. 2 lata pan minister Konstanty Radziwiłł musiał poświęcić na to, żeby rozliczyć projekt, który trwał 8 lat, wydano pół miliarda złotych i nie było żadnych efektów. Ja w 2018 roku projekt e-zdrowia.
To znaczy za czyjej kadencji?
No to jest projekt, który prowadziła Ewa Kopacz, potem Bartosz Arłukowicz, dopiero Marian Zembala, świętej pamięci profesor Marian Zembala, zaczął w ogóle się tym interesować. I udało się po pierwsze doprowadzić do tego, to zrobił pan minister Konstanty Radziwiłł, żeby te środki nie musiały być zwracane, bo to pół miliarda złotych publicznych pieniędzy musiałoby wrócić do Brukseli, a następnie od 2018 do 2020 roku wdrożyliśmy e-receptę bardzo szybko. Inne kraje europejskie, inne kraje na świecie poświęciły na to dużo więcej czasu i sprawnie. I Kiedy w Polsce i na świecie wybuchła pandemia, to 99% recept w Polsce było wystawianych elektronicznie. Kiedy przyszedłem do Ministerstwa Cyfryzacji, wdrożyliśmy mObywatela, dzięki któremu Polska jest największym krajem Unii Europejskiej z cyfrowym dokumentem tożsamości. Te konkursy właśnie na dostawę internetu, na budowę światłowodów w całej Polsce, nie tylko w tych wielkich miastach, program Laptop dla ucznia, to są wszystko gigantyczne programy na skalę, których cyfryzacja wcześniej po prostu nie znała. I jakby ja się nie boję trudnych projektów i jestem przekonany, że ta wizja, którą tutaj naszkicowałem, to jest wizja, którą jesteśmy w stanie jako Prawo i Sprawiedliwość, jako rząd Prawa i Sprawiedliwości, jako formacja, która naprawdę ma przyszłość Polski w sercu, zrealizować.
No, cyfryzacja i Warmia i Mazury to, że tak powiem, mega ważne rzeczy, dlatego że mamy województwo, gdzie mamy mnóstwo miast średnich rozproszonych na dużej odległości.
Najniższe zagęszczenie obok Podlasia, jeżeli chodzi o polskie województwo.
No właśnie, więc im więcej cyfryzacji, im więcej można zrobić, załatwić w urzędach poprzez internet, no to tym lepiej. No.
No, dokładnie tak.
Zwłaszcza tutaj, no, gdzie nie ma.
Wiele osób mnie pyta, no, co ma wspólnego właśnie cyfryzacja, technologia z tym regionem. Ja mówię, że to właśnie dla takich miejsc, gdzie po prostu obiektywne czynniki, czyli geografia, wykluczają wielu obywateli z uczestnictwa w życiu społecznym, w życiu gospodarczym, cyfrowe rozwiązania, światłowód, to, że mogę pracować z domu, to, że mogę szybko się połączyć z dowolną częścią świata, to są realne rozwiązania ludzkich problemów. To porównam do innej kwestii. Czasami dostaję pytania o głosowanie przez internet. I wszyscy wyobrażają sobie, że głosowanie przez internet doprowadzi do tego, że prezydenta, posłów, senatorów w Polsce będą wybierać mieszkańcy wielkich miast. Ja nie przypuszczam, żeby tak było, bo frekwencja w tych największych ośrodkach już dzisiaj jest bardzo wysoka. A gdzie jest niska frekwencja? Niska frekwencja jest tam, gdzie jest daleko do komisji wyborczej. I to nie kwestie właśnie tam ideowe, tylko proste kwestie takiego wykluczenia społecznego determinują to, że te osoby są pozbawione prawa do tego, żeby współdecydować o tym, jak będzie wyglądała Polska. Dlatego ja bym się nie zdziwił, gdyby głosowanie przez internet to było głosowanie, które wzmocni ugrupowania takie jak Prawo i Sprawiedliwość, które na tych terenach, o których mówiłem, mają tradycyjnie lepsze wyniki.
Okej. Jeszcze chciałem dopytać o takie rzeczy.
Czym w nowym parlamencie pan, bo powiedział pan o swoich specjalizacjach, czym się pan zajmuje w tej chwili i tak dalej, co dla Warmii Mazur, czy edukacja, służba zdrowia, tak, szpital miejski, no, cyfryzacja regionu i komputeryzacja, przekazanie dla dzieci komputerów po to, żeby, że tak powiem, łatwiej się uczyły i dorównywały jeszcze bardziej, bo w tych statystykach różnych młodzież polska wypada stosunkowo dobrze albo bardzo dobrze w Europie, no ale dlaczego ma nie lepiej, tak?
Dokładnie tak.
No, jesteśmy w sumie inteligentnym narodem i dobrze, żeby no, demografia może szwankuje, ale za to rozwój intelektualny i naukowy może iść do przodu, tak? Więc czym jeszcze, jakie jeszcze programy, ewentualnie jakie sprawy, zagadnienia są w pana orbicie, ewentualnie w nowym parlamencie? Czym pan by się chciał zająć?
Znaczy, no, o kwestiach takich, które są ważne dla Warmii i Mazur, to już powiedziałem. Tak jak mówię, dla mnie dwa najważniejsze wskaźniki, którymi chciałbym się zająć, takie wskaźniki makroekonomiczne, to jest poziom średniego wynagrodzenia w relacji do innych części Polski oraz stopa bezrobocia, bo z tego okręgu numer 35, z którego startuję do Sejmu, kiedy Prawo i Sprawiedliwość przejmowało władzę, było 11 na 12 powiatów z dwucyfrowym bezrobociem. Dzisiaj to jest 5, ale to tylko pokazuje, że pomimo tego, że udało się dużo zmienić, dużo poprawić, no to jednak wciąż jest duża praca do wykonania w tym obszarze. Chodzi też o to, żeby młodzi ludzie, którzy decydują się dzisiaj na to, żeby wyjechać do innych miast, mieli tutaj swoje miejsce na ziemi. To jest kluczowa rzecz dla tego regionu, rzecz, którą jeżeli nie zawalczą politycy, to moim zdaniem po prostu się nie wydarzy. I to jest coś, co myślę, że jest bardzo ważne i o czym warto w tej kampanii mówić. Natomiast no, oprócz kwestii,
Czyli, przepraszam, widzi pan jednak dużą, jak słyszę, konieczność inwestowania przez państwo, wspomożenia Warmii Mazur, tak?
jestem co do tego absolutnie przekonany. Liczenie na to, że to się wydarzy samo, bez wsparcia, tak, to jest marzenie ściętej głowy.
Że rynek załatwi.
To jest prosta kwestia. Kiedy do Polski przyjeżdża inwestor, jest wyszukiwarka działek Agencji Inwestycji i Handlu. I wyszukiwarka działek pozwala znaleźć te miejsca, gdzie teren jest uzbrojony i gotowy pod inwestycje. Nikt nie szuka działki w lesie, która może nawet jest piękna, położona nad jakimś jeziorem i z fantastycznym widokiem. Szukają takiego miejsca, do którego będzie można łatwo dojechać i przywieźć pracowników i wywieźć z fabryki czy z zakładu produkty.
No i miejsca, w którym wokół są kapitał ludzki, tak?
Kapitał ludzki jest bardzo ważny, ale Tak jak mówię,
Tak jak pan wspomniał o Intelu i o informatykach, tak? W tamtym okresie.
kapitał ludzki to jest wizja na 8 lat. To jest wizja, która nawet jeszcze wykracza moim zdaniem poza tę dekadę. Natomiast kwestia infrastruktury to jest coś, gdzie każdy rok opóźnienia, zapóźnienia to jest po prostu strzał w kolano dla tego regionu. I dlatego jestem absolutnie przekonany, że właśnie skuteczne zabieganie o sprawy Warmii i Mazur w Warszawie to jest najlepsze, co może robić parlamentarzysta z tego regionu. I zresztą niedawno miałem okazję spotkać się z przedstawicielem gigantycznego międzynarodowego konglomeratu, który inwestuje właśnie w przetwórstwo spożywcze w województwie warmińsko-mazurskim. Napisałem o tym post na Facebooku i tam zwróciłem się do swoich kontrkandydatów z opozycji z takim pytaniem, czy oni zgadzają się, że chociaż wiele nas pewnie różni w wielu kwestiach, to że jednak w sprawach inwestycji, rozwoju gospodarczego zawsze będziemy działać razem dla Warmii i Mazur. Nikt nie odpisał. Myślę, że to też dużo mówi.
Proszę Państwa, myślę, że problemów, spraw do omówienia jest jeszcze bardzo dużo. Mam nadzieję jeszcze na spotkanie z panem ministrem w studiu nie raz i usłyszenie o ciekawych rzeczach związanych z inwestycjami w Polsce i na Warmii i Mazurach. Życzę panu powodzenia w kampanii wyborczej. Na dzisiaj dziękujemy bardzo za przybycie do studia. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do widzenia.
Bardzo dziękuję za tę możliwość wypowiedzenia się na tę sprawę.
Żegnam się.
No i zachęcam do spotykania się. Jestem tutaj codziennie, działam wspólnie z lokalnymi mieszkańcami, działaczami Prawa i Sprawiedliwości na rzecz tego, żeby zaprezentować, jaka jest nasza wizja Polski i jaka jest nasza wizja dla Warmii i Mazur.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Do widzenia.